Jeszcze jedna szybka, przykładowa kolacja. Nie nagrywałem tego, jak ją robiłem, ponieważ macie filmik o mięsie, które smażę z ziołami, a także o filecie z ryby. Tylko chciałem pokazać taki zestaw właśnie. Tutaj mam bodajże łopatkę rozbitą dosyć cienko z ziołami. Do tego filet z pangi, do tego brokuł lekko podsmażony na masełku, oczywiście wcześniej lekko podgotowany, pół grejpfruta i, i tradycyjnie sok pomidorowy. Porcja jest naprawdę spora, bo to jest duży talerz, więc można też mięso z rybą sobie na wieczór śmiało zjeść. Tak jak już na jednym z filmików mówiłem, po tygodniu zważyłem się, ponieważ pierwsze cztery dni tam w tym całej rozpisce diety pisze, że nie będzie efektów. Po czwartym dniu się trzeba ważyć. Zważyłem się w siódmym dniu. Ponad dwa i pół kilo mi zeszło przy normalnym takim właśnie jedzeniu. Jak widzicie, spore ilości. Pijąc sok pomidorowy na noc i jedząc do każdego posiłku połowę grejpfruta. Zrzuciłem ponad dwa i pół kilograma, dwa siedemset bodajże. To będzie też w innym filmiku. Typowo będzie nakręcony pod tą dietę. Pokażę Wam wszystkie ważenia tam i tak dalej, jak to działało, więc polecam taką kolacyjkę i smacznego.